Zarabiasz 30 zł za godzinę. Dla wielu to jest uczciwa i stabilna i pewna stawka. Ale teraz zróbmy prosty rachunek. Jedna godzina Twojego życia, w której nie jesteś z dzieckiem, nie jesteś na spacerze, nie jesteś z książką, nie śpisz, nie robisz nic dla siebie. Jedna godzina, którą oddajesz. I oddajesz ją w zamian za równą wartość pizzy. I to jest krytyka. To jest pytanie, czy naprawdę tak wyceniasz swoją godzinę życia? Bo nikt Ci tego wcześniej nie powiedział, ale jeżeli pracujesz godzinowo, to ktoś inny ustala, ile warte są Twoje dni, Twoje miesiące i Twoje lata. Jeżeli nie zastanowisz się nad tym teraz, to za kilka lat może się okazać, że wymieniłeś najlepsze lata życia na pieniądze, które nie wystarczyły nawet na spokój. I nie, to nie będzie żaden film o afirmacjach, nie będzie tu żadnego ty możesz wszystko, ani nie będzie tutaj żadnego pasywnego dochodu w 14 dni. Nie, to nie jest też kolejna pogadanka od chłopaka, który ściągnął garnitur z AliExpress i sprzedaje Ci kurs za, nie wiem, 297 zł. To będzie konkret, bez lania wody i bez żadnej magii. Pokażę Ci, dlaczego model, w którym zarabiasz za poświęcony czas, jest z definicji ograniczony. Dlaczego? To, co Ci się wydaje bezpieczne, często jest największym ryzykiem i co możesz z tym zrobić? Nawet jeżeli masz ograniczony czas, rodzinę, kredyt i zero przestrzeni na rewolucję. Ale zanim dojdziemy do rozwiązania, musisz się zastanowić nad jedną rzeczą. Ile naprawdę jest warta godzina Twojego życia? Nie ta, którą sprzedajesz, tylko ta, którą masz. I co możesz zrobić, żeby zacząć ją odzyskiwać? Jeżeli chciałbyś, chciałabyś, żebym pomógł Ci zacząć zarabiać na prostych umiejętnościach wysokodochodowych, bez żadnych studiów i wiedzy, dokładnie według prostej ścieżki hybrydowego modelu biznesu, to kliknij pierwszy link w opisie i umów się na bezpłatną konsultację demonstracyjną, gdzie sprawdzimy, czy to jest w ogóle dla Ciebie i czy to ma sens. A jeżeli chcesz działać sam lub sama, to w opisie masz film i masz w nim dokładnie krok po kroku pokazane, jak mniej niż 90 dni zacząć zarabiać 8-12 tysięcy złotych miesięcznie. Więc jeszcze raz, kliknij pierwszy link w opisie, umów się na bezdarmową rozmowę konsultacyjną z moim zespołem i przechodzimy do dalszej części tego materiału. Wielu ludzi myśli, że problemem są ich zarobki, że wystarczyłoby dorzucić 1000, 2000 złotych miesięcznie i wszystko by się ułożyło. Ale prawda jest taka, że nie chodzi tylko o wysokość wypłaty, tylko o to, jak ją zdobywasz. No bo jeżeli Twoje pieniądze są całkowicie zależne od tego, czy poświęcisz konkretną ilość godzin, to jesteś w systemie, który ma wbudowany pewien rodzaju sufit. Nie chodzi o żadne teorie, to jest czysta matematyka. Nie możesz mnożyć swojego czasu, masz go 24 godziny na dobę, z czego realnie produktywnych może masz 6, 8. I nawet jeśli jesteś w stanie zarobić 100 zł za godzinę, to więcej nie wyciśniesz, bo zabraknie Ci po prostu życia. I właśnie tu pojawia się różnica między modelem dochodu zależnego od czasu, a modelem opartym na dźwigni. Wszystkie te różne TikTokowe mentory powiedzą Ci teraz, że masz robić dropshipping, kryptowaluty albo nie wiem, jakiś pasywny dochód z AI. Tylko nie powiedzą Ci, że 95% z nich zarabia nie na tych modelach, tylko na sprzedawaniu Ci tej wizji. To nie jest żadna ścieżka.
To jest produkt. Ja nie powiem Ci, że z dnia na dzień przestaniesz pracować na etacie. Nie powiem Ci, że masz rzucić swoją pracę na etacie. Nie będę Cię motywował, żebyś działał, bo trzeba chcieć. Zamiast tego dam Ci logikę. Jeżeli sprzedajesz swój czas, to masz ograniczenie. Jeżeli budujesz wartość, która nie wymaga Twojej obecności, to masz dźwignię. I to może być usługa jak robienie stron, projektowanie ofert, copywriting, to może być produkt, e-book, szablon, kurs, który tworzysz raz, a sprzedajesz wielokrotnie. To może być na przykład system, który pozyskuje klientów automatycznie, nawet gdy Ty śpisz. I to są rzeczy, które działają nie dlatego, że są modne, tylko dlatego, że bazują na ekonomii skali, na przewidywalności i na realnej wartości dla odbiorcy. I teraz najważniejsze. Nie musisz tego robić przez 12 godzin dziennie. Nie musisz mieć inwestora, nie musisz być ekspertem od technologii i nie musisz budować jakiegoś niesamowitego produktu. Musisz zrozumieć jedną rzecz. Pieniądze przychodzą nie za obecność, tylko za efekt. Im szybciej przestaniesz wyceniać swoje życie w minutach, tym szybciej zaczniesz odzyskiwać kontrolę. Nie nad wszystkim, ale nad tym, co najważniejsze. Czasem i decyzją, co z nim robisz. I większość ludzi nie zadaje sobie pytania, ile naprawdę warta jest ich godzina. Po prostu pracują, bo tak trzeba. Bo rachunki, bo dzieci, bo kredyt. I właśnie dlatego, że nigdy nie mają przestrzeni, żeby się zatrzymać, nigdy nie wychodzą i nigdy nie wyjdą poza schemat. I ważne, to nie jest dlatego, że nie chcą, tylko dlatego, że nikt nigdy nie pokazał im innej opcji, która byłaby realna. Ja nie obiecam Ci w żaden sposób szybkich efektów. Nie obiecam, że będzie lekko, ale mogę Ci pokazać model, w którym nie sprzedajesz już swojego czasu, tylko sprzedajesz wartość. Model, który możesz budować równolegle do tego, co robisz teraz. Bez ryzyka, bez rzucania wszystkiego, bez scenariusza takiego wszystko albo nic. Jeżeli chcesz zobaczyć, jak to może wyglądać dla Ciebie, z Twoją sytuacją, Twoim czasem i Twoimi zasobami, to kliknij pierwszy link w opisie i umów się na bezpłatną konsultację demonstracyjną. I to nie jest żaden zapis do kursu, to nie jest też jakieś spotkanie sprzedażowe. To po prostu rozmowa, podczas której sprawdzimy, czy ta ścieżka może mieć dla Ciebie sens. Czy możesz się w nią wpisać i czy jesteśmy w stanie Ci w tym pomóc. A jeżeli nie jesteś jeszcze gotowy na rozmowę, to w opisie masz materiał, w którym pokazuję tą ścieżkę krok po kroku od zera, bez teorii, bez mitów, po prostu konkret. Na koniec zrób dla siebie jedną rzecz. Zapisz sobie, ile naprawdę chciałbyś zarabiać za godzinę swojego życia. Nie na podstawie obecnych realiów, tylko na podstawie tego, co daje Ci spokój i wybór. A potem zastanów się, czy to, co robisz dzisiaj, choć trochę Cię do tego zbliża. Dzięki Ci wielkie za obejrzenie tego materiału. Jeżeli ten materiał coś Ci ułożył, zostaw subskrypcję i łapkę w górę, a w komentarzu napisz, ile naprawdę chcesz zarabiać za godzinę i co zrobisz, żeby to zmienić.